I o czym się mówi na randkach? Hmm, ym,
E, na czym? Jakich randkach?
Witajcie w nowym sezonie przygód waszej ulubionej rodzinki. Lil Kacpi i Sylwia niebawem wyjadą uczyć się do nowej szkoły. Będą mieszkać w specjalnym domu dla uczniów i jak się możecie domyślać, nie będzie tam nudno. Moja żona Beatka jest w ciąży, więc w naszym domu niebawem pojawi się kolejny bobas. Czy będzie to dziewczynka, czy chłopak, jeszcze nie wiemy, ale Kubuś jako starszy brat to na pewno będzie epickie. Dodatkowo do naszego bloku wprowadzi się nowa rodzinka, czyli będziemy mieć sąsiadów. Poznacie ich już niebawem. A teraz strzelcie łapkę w górę na dobry początek nowego sezonu i zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie, że rodzinka jest w każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie czternastej, a dodatkowo teraz w poniedziałki pojawia się nowa seria z różnych gier i zabaw typu chowanego. To wszystko na teraz, zapraszam do oglądania i zobaczcie, jak Lil Kacpi zaprosił dwie dziewczyny na jedną randkę, a Kubuś ich śledził. Zapraszam!
to ja, Kacper.
Psst, napisz w komentarzu, z którą dziewczyną powinien być Lil Kacpi. Napisz Team Jagoda, jeśli uważasz, że z Jagodą. Albo Team Lili, jeśli uważasz, że ma być z Lili. Wszystkim przypnę serca. A teraz oglądajcie.
Nie wiem, co się ze mną stało, ale postanowiłem napisać do ciebie list. Chciałbym się z tobą umówić dzisiaj do y, w restauracji McDonald's o godzinie siedemnastej. Mam nadzieję, że miło spędzimy czas i wszystko będzie pięknie. Pozdrawiam. I napisał uśmieszek. O, na pewno zadziała. Dobra. O, rany, dobra. Nikogo tu nie ma, chyba nie. A jak coś to... To cóż, problem. E, Lili, Lili, tu jest Lili. O. No i dobra, widzimy się w McDonaldzie. Ach.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze! Ktoś znowu w szatni plakietki pozamieniał. O, nie ma dyrektora. No pięknie. Ach, no i wszystko na mojej głowie. Ach, tylko przynieś, posprzątaj, pozamiataj. Tu ma być Jagoda, a tam Lili. Ach, uczcie się dzieciaki, bo wiecznie żył nie będę.
Dawaj, synu, śpiewaj! Ostatni dzień w domu, ostatnie... Coś nam nie wychodzi. Nie, czekaj, bo musimy zaśpiewać. O, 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 cześć!
Hej, hej, tutaj Kacpi. O.
Synu, synu, bo my śpiewamy ci ten, my, my robimy taki, taki, taką piosenkę na pożegnanie ciebie z domu, na, na twoje...
Tak to świetnie, ale ja dzisiaj nie mam czasu, więc ja lecę do toalety.
Ale zaśpiewamy ci, chodź, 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 czekaj, czekaj, ty jesteś Kacper, ty jesteś producentem muzycznym, chodź, no, patrz, no co za, no Kacper, no otwórz, synu, bo ci chcę pokazać kawałek, fragment kawałka. Kuba, weź go tam, weź go, weź go, weź go, weź, idź.
Tato, kran wystrzelił do góry.
<laughs> O, jesteś, co?
Tato, tato, popatrz, coś stało z kranem. Kran się zepsuł.
Co? Ej, co to się stało? Ej.
O, działa.
O. Ej, no nie, ty, no będę musiał odetkać. Dobra, chodź, zaśpiewamy ci tylko fragment utworu, jaki przygotowaliśmy na twoje pożegnanie, wiesz, bo, bo ty...
Ale no tato, ja dzisiaj idę na wasze spotkanie, bo piątki są ciężkie spotkania i praca i ja nie mam czasu.
No, dobra, Kubuś, wstawaj, wstawaj. Dobra, to... Dobra. Ale poczekaj, siądź sobie, jakby, jakbyś był na widowni.
No. Nie pójdę do McDonalda, bo mam spotkanie!
Właśnie. Siadaj, siadaj na krześle i posłuchaj, zaraz, zaraz będziesz szedł tam. Kubuś, a my mu śpiewamy, czekaj. Y...
Odchodzisz, a ja idę do pokoju twego.
Do pokoju twego.
Nie będę tęsknić, chyba że mi przyślesz coś fajnego.
Mm. Nego. O, i taki mamy początek. Dobry?
Jest to piękne, jest to piękne, ale ja wam powiem, że się z wami pożegnam.
Co?
Biorę ze sobą swoje ostatnie oszczędności i siema.
Syno, ale... A co to teraz już gdzieś idziesz?
Nie no, idę się jeszcze przygotować, bo tutaj
Ale miałeś go zabrać do McDonalda, obiecywałeś mu.
nie wezmę go do McDonalda, no bo ja mam wasze spotkanie i...
A byłeś już w mieszkaniu? Widziałeś to nowe mieszkanie, które będziesz wynajmował do lic- w liceum?
Y, byłem, owszem, owszem.
I co fajne jest?
No dosyć spore. Nie wiem, kto będzie ze mną mie- Właśnie nie wiem, tego nie wiem, ale no.
A wiesz już, z kim będziesz mieszkał? No to ja muszę, ja muszę tego człowieka poznać, razem z mamą musimy go zobaczyć. Dobra, my się czy coś tam...
Ja nie wiem, kto tu, ale mam okie, mam okno naprzeciwko okna e, dziewczyńskiego, więc...
No, ale jak obie... Słuchaj, jak obiecałeś bratu McDonalda, to teraz powiedz, dlaczego nie możesz iść do tego McDonalda z nim. Co to ma być?
No bo idę na spotkanie ważne.
Jakie spotkanie ważne, co ty?
Raperskie. Takie
A. Dobra, no to szykuj się, chodź Kuba, coś ci opowiem.
Tak.
Chodź Kubuś, dzisiaj nie pójdziecie do McDonalda.
Ale jak nie dzisiaj, to kiedy?
No pewnie jakoś cię zabierze, o, już jest prawie, wiesz, on już jest stary, on już, wiesz, wiesz jaka jest sytuacja z, z nim, no nie? On jest teraz raperem znanym, prawda? Wiesz, wcześniej poszedł do szkoły, więc idzie teraz do liceum szybciej niż wszyscy, nawet szybciej niż Zuzia, wiesz? Twój brat jest naprawdę zdolny. No, to ty, ty musisz... <laughs> No ty mu musisz. Ty mu musisz nie przeszkadzać tyle, dobra?
Ja muszę mu przeszkadzać, żeby został tutaj. I mnie zabrał do McDonalda.
Ale... <laughs> No nie. No to weź mu plecak, no chociaż do pokoju mu zanieś plecak, no to mu przyjemność zrobisz jakąś czy coś. No, Kuba.
Kacper, Kacper, miał być McDonald, obiecałeś!
Dobra, mam już, mam już zwijać sprzęt muzyczny, już nie będziemy dzisiaj śpiewać?
Obiecałeś mi! Tak! Obiecał mi! Obiecałeś!
Kuba, przestań zrzędzić pod tymi drzwiami, już z godzinę tutaj zrzędzisz.
A.
A co ty tyle robisz w łazience?
A.
W drzwiach się zaciąłeś, synu, co ty?
No, no, tak.
Co to za małpka? <laughs>
E, a nie wiem, nie wiem, ale e, musisz naprawić kran.
Co, co, gdzie ty, co ty taki, wy, ale żeś się wyperfumował. Kran, o matko, znowu żeś namoczył wszystko.
No on się zepsuł.
Czemu tak namoczony jest? Nie możesz raz posprzątać tego?
A nie, czekaj.
Dobra, Kacper, gdzie ty idź, gdzieś tam masz iść, to idź i już mnie nie denerwuj. Ja idę sobie pooglądać telewizję. Kubuś, do...
No, to jest to piękne, do widzenia się, Maja laleczku.
No, cześć, cześć, cześć. Kuba, Kuba, do swojego pokoju, chodź, chodź Kubuś, do pokoju, chodź, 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 chodź. Nie idziesz do McDonalda dzisiaj, do pokoju, już, raz, dwa, trzy.
O. Nie, na pewno nie poszedł się spotkać z raperami. Ja mu pokażę. Znajdę go. Tylko żeby tata nie widział. Ja jestem Kubuś Agent, on mnie nie znajdzie. Ua.
To jest ta nowa era, nowa era.
Kubuś Agent. Tu, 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 tu.
Okej, nie mogę się stresować, nie stresować się, nie stresować się, nie... O nie, ona tam jest. Uff. <clears throat> Bądź dzielny.
A to zdrajca!
Dzień dobry, Mineburgera poproszę.
Cze- Cześć, bardzo miło, że przyszłaś.
A, e, Ka Kacper? A co, co, co tu?
Proszę.
E, o, e, dzie- dziękuję. E,
<laughs> Bardzo się cieszę, że przyszłaś w ogóle. Wow, że przeczytałaś tą wiadomość, bo...
e, jaką wiadomość?
E, no weź już nie udawaj, tylko chodź, tutaj jest, tutaj jest stoliczek, proszę, o tutaj, mamy tak ładnie przy okienku.
E, no dobrze.
No to patrz, tutaj siadaj, o.
A, dzięki, Kacper.
E, okay. To, no, no to o czym możemy pogadać w sumie? E, e, o czym się mówi na randkach? Hmm, ym.
E, na czym? Jakich randkach?
Przecież ci pisałem w liście.
Liście.
No tak.
E, ale nie tym na kwiatku, tak?
Co? Nie, jak, nie, no weź, robisz sobie bekę, ciśnij sobie bekę ze mnie, wiesz?
E, co robię?
Ja cię zapraszam do nie najlepszej restauracji, ale dobrej restauracji, bo mają fajne jedzenie. A ty mnie tak tutaj trolujesz, no.
No tak. <laughs> Nie, ale miło, fajnie, że jesteś. Cieszę się.
No, to, to, to dobrze, że ty jesteś przecież, no ja cię zaprosiłem do... Um, tak, tak.
No tak, tak. W ogóle to, to lilię przyniosłeś.
No, no tak, no bo li, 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 ja, li, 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 no wiesz.
Miło.
Ale, a byłaś w końcu z tym takim, no wiesz, którym, tym Dawidem w kinie?
E, no byłam, no ale to wiesz, to tylko tak wyjście. A niezbyt film był fajny, bo to jakoś tak nie wyszło trochę.
No tak. Wyjście.
A to ty się na mnie jakoś obraziłeś wtedy, czy...
Co? Nie, no nie, przecież jakbym się obraził, to bym cię nie zapraszał. Nie pisał żadnych listów przecież, no ale...
No, no tak, listów.
E... Tak w ogóle to e, planuję wydać nowy numer, no nie? Już prawie go skończyłem pisać i go chcę opublikować, jak będę, jak będzie pierwszy dzień nowej szkoły, bo wiesz, wiesz, tak wbijam do nowej szkoły, kurde, tutaj flexing, białe dredy i takie rzeczy.
O, o super. Słuchaj, Kacper, słuchaj, opowiesz mi o wszystkim, ale ja muszę skoczyć do toalety, dobra?
A, no, no rozumiem, no rozumiem, te babskie sprawy, no.
Z- zaraz wracam, no okej. Tak, tak, tak.
O, cześć Kubuś.
Co się gada?
Co tam robisz?
Kacę!
A, dobra, to cześć.
Cześć!
O, jest. Dobra.
E, dawaj, Nita, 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 Nita. O, o, cze, cze, cześć?
Em, cześć Kacper. Dzięki za zaproszenie.
Ale...
Nawet fajną restaurację w sumie wybrałeś.
No, super, świetnie.
O nie, zaprosił dwie koleżanki, a nie mnie!
No tak, to tak było, słuchaj, bo generalnie to ym, jest, muszę powiedzieć, słuchaj, bo to, to nie jest stolik, no nie, ja po prostu na ciebie czekałem oczywiście y, z pełną gotowością.
Hmm?
Chodź, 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 tutaj jest nasz stolik zajęty, popatrz. Tylko, y, o, patrz, musisz tutaj usiąść, ale tylko na, na tym krześle, okej, na tym krześle, no nie?
Okej, okej. Hmm?
I ten, i najlepiej jakbyś nie obracała się głową, y, to nie ważne, nie ważne dlaczego, ale ten, a ja generalnie to, y, no, y, ja, ja pójdę zamówić co tam do jedzenia i ten teges i no ze dwóch, no to się to obróć, pamiętaj, o, nie, nie obracaj się, no, to ten.
Um, okej. Dobra. Dobra, to ja czekam. Okej, to pa.
Co tu robić? No co mam teraz zrobić? Eee, może, może, nie wiem w sumie, co ja mogłem zrobić. Coś...
Już jestem, Kacper.
E, o, no, super, świetnie. E, tak?
Już, yy, tak. No to ja już jestem, będę już tutaj.
Tak, to, to słuchaj, em, zaprosiłem cię tutaj, no nie, zaprosiłem cię tutaj, ponieważ, mm, e, no bo tam troszeczkę się popsuły nam nasze e, kontakty, relacje, bo e, ponieważ wbił ten Dawid i on zaprosił cię do kina i to było takie trochę, mm, wiesz, mm, rywalizacja o dziewczyny.
Tą płytą. Mhm. Tak? Popsuły się? Ale to...
Znaczy, ja tak w ogóle to y, chciało mi się troszkę iść, muszę załatwić pilne sprawy fizjologiczne w toalecie, więc y, posłuchaj, y, jakbyś tak, jakbyś tak, o, popatrz, widzisz, tam się w krzakach coś rusza, jakby, y, może ogarniesz, co to jest, bo ja muszę, ja muszę iść do toalety, serio, bardzo pilnie, tak, także pa, pa, patrz tam, widzisz?
To, to nic takiego. Jakie sprawy?
No, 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 no ten, Z W.
A, że... Okej.
Y, wró- wróciłem, siemaneczko, co tam, co tam, no, y, trochę ten długo zamawiałem pizzę, były problemy i no.
Mhm. No właśnie. Em, pizzę w McDonaldzie?
Chodziło mi o kebaba oczywiście, y, tak.
Em, Kebaba w McDonaldzie?
No. Y, pff, mar...
Em,
mm, tak, Mac Burgera. Ma, ma M C Burgera, y, tak.
mm, ke- Kebaba, tak. W ogóle to bardzo miło, że zaprosiłeś mnie tutaj em, na tą randkę i w ogóle pomyślałam, że właśnie od kiedy em, byłeś u mnie i właśnie miałam robić ci te dredy, to coś chyba między nami.
Y, czy, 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 czy. Muszę iść do toalety załatwić swoje sprawy, więc Z W.
Mm, jasne.
Y,
Okej. Okej, chyba się zestresował. Ale to dobry znak.
A co tu tam skacze?
nie ma. Wróciłem z jedzeniem, tak jak mówiłem, że pójdę po jedzenie, wróciłem z jedzeniem.
O, Kacper już. A, dziękuję.
No.
Ale co, co to tam skacze?
Ym. O kurde.
O, chyba nie zobaczył.
Nie, no to chyba jakiś gołąb tylko. Y, to ten, wracając do rozmowy, mm, chciałem ci powiedzieć, y, że...
A, o, okej. Tak.
Em, co ja chciałem powiedzieć?
Dobra, trzeba powiedzieć, że jestem zdrajcą.
Nie no, całkiem smaczne to jedzenie. Dzięki, Kacper.
A w ogóle to chciałem... O nie.
Przyszedłeś do McDonald's beze mnie i jeszcze zaprosiłeś jakieś dwie koleżanki.
Jak to dwie koleżanki?
Y, bo wiesz, ten...
Kacper?
No bo...
To jest nie mogłeś zaprosić tylko mnie, tylko aż dwie koleżanki zaprosiłeś, tak?
No ale jak to dwie koleżanki?
Jakie dwie koleżanki, Kacper?
Jagoda, patrz, Jagoda, na chwilę.
O nie.
Um, Kubuś, e, Kacpi?
No patrz.
Um,
To ja pójdę do toalety? Może...
Kacper!
Kacper! Kacper!
Słuchajcie, bo to, to nie tak, bo to jest tak, że teraz ja jadę do tego liceum i nie, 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 daj, daj mi się zobaczyć, bo ja tutaj mam bardzo ważną sprawę i to jest tak, że no generalnie to ja wyjeżdżam teraz do, wyjeżdżam teraz do liceum i no i ym, tak troszeczkę chyba pomyliłem szafki, jak chciałem wrzucić list i coś mi nie pykło, bo miałem zaprosić,
N- nie, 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 Kacper. Poczekaj.
Mój siwy tłumacz skończony.
znaczy nie, nieważne, bo ja teraz, co?
To jesteś już skończony.
Wiesz co, Kacper, ja muszę już iść, bo wydaje mi się, że, że nie powinnam tutaj być już.
O nie. E, No, no tak, rozumiem, no. Wiem, wiem, że kurde.
Cześć.
Hej, Lili.
Ech.
Aha, czyli ten list to nie był dla mnie. No okej, no chciałam tylko ci powiedzieć, że em, zresztą nieważne. Cześć.
Cześć, Jagoda.
Ty mały smerfie, dlaczego wszystko musiałeś zepsuć?
Kupisz mi burgera? Chcę burgera.
Co? Tu jest leży, nie, Lili nie zjadła. Możesz sobie zjeść.
Okej.
<laughs> Już po mnie.
Teraz to jest przykładny tata, jak tu jest czysto w tym domu.
Tato, dlaczego ten smerf wyszedł do, do, z domu sam, bez twojej wiedzy?
Co? Co? Kuba, co ty? Gdzie ty by... Gdzie ja byłem pewny, że ty śpisz w łóżeczku. Coś ty zrobił, dziecko? Jak...
Spałem, ale dopóki nie wyszedłem,
Wszystko zepsuł.
Kubuś, czemuś ty jest taki agent, Pieronie?
to teraz go tam nie ma.
Czemu ty jesteś taki agent?
Bo jestem Kubuś agent.
Mam ci zrobić koszulkę Kubuś Agent? Chcesz zrobić ci koszulkę Kubuś Agent? Żebyś miał koszulkę Kubuś Agent? Ja, dlaczego wychodzisz z domu bez mojej wiedzy? Gdzie?
A czemu tu nie ma jeszcze mojego wzorka?
A gdzie wy żeście byli?
E, w McDonaldzie. A czemu tu nie ma mojego wzorka?
A właśnie, właśnie, ale zaraz, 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 co to w ogóle, co by, jak to w McDonaldzie? Miałeś być na spotkaniu raperskim, jakim McDonaldzie? Kuba, co on, gdzie on, co wy?
No, spotkanie w McDonaldzie.
Bo on się, on się umówił z dwiema dziewczynami naraz.
Co?
E, pff, to nie tak, bo to było tak, że ja napisałem list i ja go wrzuciłem do szafki jednej dziewczyny, do której chciałem, ale to była zła szafka, pomyliłem szafki, albo w sumie nie wiem, jak się pomyliłem szafki, bo czytałem szafki, no ale nie wiem, coś się zmieniło z szafkami, no i szafki, nie wiem, była szafka, inna szafka i do złej szafki, no i coś
Ale on mo...
I umówił się z dwiema i tyle.
się stało.
<laughs> Słuchaj, jak mogłeś umówić się z dwiema dziewczynami? Przecież ty je obraziłeś.
Nie chciałem tak, ja chciałem z jedną.
Siadaj tu. Siadaj przy stole. Jak to umówiłeś? Siadaj, Kuba. Musimy tutaj sąd nad nim zrobić. Jak to umówiłeś się z dwiema dziewczynami naraz? Przecież, przecież to...
No popatrz, popatrz.
<laughs> No.
Napisałem sobie list, sobie list, piękny list i go dałem do szafki, do tej pierwszej,
Napis... Napisałeś list. Aha, ale to do której napisałeś ten list? Do... Ale do której napisałeś list? To jak ma na imię pierwsza, co to napisałeś list do dziewczyny i nie wiesz, jak ma na imię?
do Lili. Napisałem list do Lili, czyli tej, co była, no, i wrzuciłem jej go do szafki jej, ale jej szafka okazała się szafką Jagody.
Do Lili. No. Do... A to czemu żeś... List? Chciałeś być romantyczny. Dobra, chciałeś być... Ro... Okej, to chciałeś być romantyczny, oldschoolowy.
Ech.
Jak to okazała się Jagody?
No nie wiem, jak to się stało, to było właśnie, ktoś musiał zmienić tabliczki, ja nie wiem, co się stało.
Kubuś. Jak to się stało, że on zaprosił dwie dziewczyny?
Ktoś mnie sprankował.
Aha, i ta dziewczyna inna wzięła ten list i jakby odczytała i myślała, że idzie z tobą na randkę, a ty byłeś już na...
Tak. A jakimś przypadkiem, dziwnym trafem Lili akurat była w tym McDonaldzie, no i tak to się stało. No.
Ale żeś się wrąbał w kabałę. I co, one się obraziły obie na ciebie teraz?
E, o. O.
O nie, co to ma być? S M S?
No, wiadomości od nich doszły, tak.
Okej, nie odbieraj, nie, od, nie odbieraj teraz, nie odczytuj, nie odczytuj, bo się załamiesz.
E, okej.
Chodźcie, idziemy, chodź, chodź synu, chodź, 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 siadaj tutaj na kanapie, siadaj na kanapie, Kuba, Kubuś.
Robię popcorn.
Okej, weź teraz spokojnie, wyjmij tablet. Tak jest.
I wyświetl te wiadomości.
<clears throat> Dobra. Najpierw Lili.
Myślałam, że jesteś inny.
Okej, to teraz Jagoda.
Następnym razem uważaj, komu dajesz list miłosny.
Dobra.
Jakie dobrze, że wyjeżdżam z tego miasta.
Dobra, ale wiesz co? Chciałbym cię, synku, zmartwić.
Tak?
Bo to są koleżanki z twojej szkoły, tak?
No tak.
To one jadą z tobą.
Niekoniecznie, przecież, przecież na przykład one mogą iść do, do na przykład innej szkoły, do innego technikum, do innego miasta, no na przykład mogą mnie znać, czy, czy co.
Kuba, twój brat ma przechlapane u dziewczyn.
I to bardzo, haha.
Zostawiamy cię, musisz sobie z tym poradzić. Naważyłeś sobie, więc teraz musisz to wypić. Trzymaj się.
Dobra, ja jadę do liceum.
<laughs> Co on narobił? Kuba, twój brat. A ty nie wychodź nigdy więcej sam z domu, no!
Ale nie byłem sam, szedłem za Kacprem.
Kubuś, to co, robimy ten hit muzyczny?
Tak, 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 tak.
No dobra.